Wiem, wiem, głosować na Trzaskowskiego to dla wyborcy Konfederacji jak jeść tofu widelcem z tęczową flagą. Ale zanim scrollniesz dalej, daj mi czterdzieści sekund, a serio może ci się spodobać to, co powiem. Mówicie, że chcecie rozwalić platformersko-pisowski duopol, więc okej, przegadajmy to na spokojnie. Jak wygra Nawrocki, to będziemy mieli prezydenta z PiSu, a w rządzie Platformę z koalicjantami. Kotlet odsmażony po raz tysięczny. I znowu pięć lat wojny polsko-polskiej, w której obie strony mogą się tłumaczyć, że nic nie dało się zrobić, bo tamci blokowali. I znowu jedni i drudzy będą zbijać na tym punkty, a mniejsze partie, jak na przykład Konfederacja, będą zmuszone funkcjonować na marginesie jako wieczni opozycjoniści. No a jeśli wygra Trzaskowski, to Platforma będzie miała wszystkie narzędzia, żeby rozliczyć ludzi z poprzedniego układu. Prokuratura, służby, podpisy pod ustawami. To się może skończyć zamknięciem kilku dużych nazwisk, rozpadem PiSu i całkowitym przemeblowaniem prawej strony sceny. No a wtedy Konfederacja może stać się nowym numerem jeden wśród wyborców prawicy. To nie marzenie, to po prostu polityczna gra. Więc jeśli serio chcesz rozwalić układ i zrobić miejsce dla swojego ugrupowania, to zagłosuj raz przeciwko swoim odruchom, żeby następnym razem zagłosować na swoich. Polityka to gra długoterminowa. Włączcie myślenie i widzimy się jutro.